Nowa odsłona LX300. To mało, że nowości, to jeszcze najnowsze, także to są rowery premierowe. Nie jest to mało jak na rower trekkingowy.
Wydaje nam się bardzo atrakcyjna. No, patrząc na to, gdybyśmy nie znali cennika, patrzymy na niego.
Cześć, jestem Damian.
Cześć, jestem Patryk. Znajdujemy się w firmie Ecobike, gdzie prezentujemy Wam najnowsze nowości na sezon 2026.
Tak, to jest nowa odsłona LX300. To mało, że nowości, to jeszcze najnowsze, także to są rowery premierowe, wręcz sample na rocznik 2026.
Tak. Znany i lubiany model LX300.
Tak, po ostrym liftingu, także podoba się nam odświeżona wersja. I teraz tak, macie w tym rowerze kilka fajnych cech, czyli nowa smukła rama.
Tak, rama z niskim przekrokiem.
Tak.
Rama w trzech wersjach kolorystycznych.
Tak.
Tutaj w niskiej ramie mamy biały oraz przed nami ten, który jest onyx.
Mhm.
I jeszcze występuje w wysokiej ramie Golden Grey. Nowością też są dwa sloty na bidony lub jeden na bidon, drugi na zapięcie, czego brakowało w tych modelach.
Mhm. Tak.
Mieliśmy takie uwagi od klientów, że przydałby się kolejny slot na bidon lub właśnie zapięcie.
I teraz tak, silnikiem tego roweru elektrycznego jest silnik Bafang M410. Bardzo fajna jednostka, cicha, funkcjonalna.
O mocy 100 Nm.
O mocy 100 Nm, także to jest...
W momencie obrotowym.
Tak, o momencie obrotowym 100 Nm. Nie jest to mało jak na rower trekkingowy. Sugeruje nam, że ten rower chętnie nas zabierze gdzieś poza tereny asfaltowe i tudzież ścieżki rowerowe, a nawet większe górki.
A nawet większe góry, tak?
Mamy tutaj oponę fabrycznie 28 razy 2,15, także to też nie jest wąska opona. Jest to fajna balonowa opona, która już była stosowana w tym modelu.
Tak, jak na rower trekkingowy, czyli rower, można powiedzieć, wszędobylski, została zastosowana fajna, sprawdzona opona od Schwalbe model Marathon z paskiem refleksyjnym. Jeśli chodzi o baterię, bo tu mamy baterię 900 Wh i tylko z taką baterią ten rower występuje.
Czyli też znacznie większa jak poprzednio.
Ok. Bateria, która pozwoli nam przejechać deklarowany dystans przez producenta jest 170 km, tak? Także mamy rower o porządnym silniku i o dużym zasięgu, tudzież nie musimy go zbyt często ładować, tak? To jest na pewno duży plus.
Tak, czyli na razie mamy nowoczesny design, mocniejszy silnik, mocniejszą baterię. W sumie silnik mocniejszy, jeśli chodzi o moment obrotowy, to nie, bo to jest dalej 100 Nm. Poprzednia Ananda w tym modelu też miała 100, tylko że tym razem jest to Bafang. Mamy oświetlenie przy mostku oraz już stosowane w kolekcji 25 w bagażniku tyłu, tak?
Tak, tutaj no, jak już wspomniałeś o mostku, to warto zwrócić uwagę na wyświetlacz, kolorowy wyświetlacz.
Okay.
Który też do niego mamy nową manetkę, nowy kontroler do obsługi I oczywiście dźwignię do trybu walk.
Tak.
Wyświetlacz, tak jak wspomniałem, kolorowy i mamy 5 trybów wspomagania. Także ten zakres wspomagania jest też dosyć duży. Wszystko się komponuje, kable mamy pochowane, czyli czysty kokpit. Wygląda to bardzo estetycznie.
Tak, niestety nie udało się Ecobike'owi utrzymać ceny z poprzedniego roku. Ta cena jest niższa. <laughs> Czyli on kosztował, z tego co pamiętam, 10 999, czyli w zasadzie 11 bez złotówki. Teraz z mocniejszą baterią, z nowym jakby lookiem mamy ten rower za 10 700.
Tak jest, także cena jak za ten rower wydaje nam się bardzo atrakcyjna. No, patrząc na to, gdybyśmy nie znali cennika, patrzymy na niego, myślę, że byśmy strzelali, że może kosztować powyżej 12-13 tysięcy.
Tak.
W tym modelu, jak przystało na trekkinga, mamy też porządny bagażnik. Bagażnik tu jest dedykowany do ramy Ecobike'a, jest wyprodukowany przez Ecobike'a do ich rowerów o ładowności 25 kg oraz on jest oczywiście wyposażony w system MIG, czyli możemy sobie te torby wklikiwać. Łatwy system, przyjemny system, chwalony system. Tak? Także to już mamy sprawdzone. Zawieszenie. Co mamy tutaj z zawieszenia? Co nam amortyzuje, Damianie, w tym rowerze?
Amortyzuje nam widelec, tu jest RST Blaze zastosowany oraz jest sztyca podsiodłowa również amortyzowana.
Tu mamy 100 mm skoku tego widelca.
Tak, jest to stuwa, także jak na trekking to też jest zupełnie wystarczająco, a wręcz bym powiedział, że dużo. Sztyca amortyzowana prosta, aczkolwiek z szerokości FI 27,2. Często proponujemy naszym klientom przy sztywnych lub przy prostych sztycach amortyzowanych, żeby wstawić sztycę na przykład Suntoura NCX, coś lepszego, coś, co faktycznie o wiele inteligentniej i sprawniej pracuje.
Coś lepszego po prostu.
I no nie ukrywajmy, przy tej klasie roweru często nasi klienci doceniają ten komfort i decydują się na taką mini inwestycję, która znacznie poprawia właściwości i jakby
Komfort jazdy.
komfort jazdy. O, tego słowa szukałem.
Po prostu wpływa na komfort jazdy. Patrząc na kokpit, na kokpicie no, rzuca się od razu w oczy manetka dziewięciorzędowa.
Tak.
I tu przechodząc płynnie do napędu, mamy korbę o wielkości 44 zęby, tylna zębatka 41, napęd dziewięciorzędowy, jest to najnowszy Shimano CUES.
Mhm. Mhm. Tak.
Myślę, że będzie to działać sprawnie, szybko, precyzyjnie.
Co jeszcze nam się rzuca przy kokpicie? Porządek. Jeżeli chodzi o kable.
Tak, to co już mówiliśmy, czysty kokpit, tak?
Czysty kokpit, czyli mamy kable pochowane w mostku. Jedyny w zasadzie wystający na zewnątrz przewód to jest przewód hamulca przedniego. Wygląda to schludnie.
Tak, tak samo te ergonomiczne chwyty, które są skręcane na aluminiowym pierścieniu, tak?
Wiesz, pamiętając <clears throat> poprzednie modele sprzed lat, czy Ecobike'a, czy innych producentów, nie zwracano tak na to uwagi.
Wpływa to na komfort.
Tam było, wiesz, milion kabli, kabelków, złączek na wierzchu. Jeden wielki, wiesz, bałagan.
Znaczy się tak, no myślę, że firma chce się rozwijać, firma chce, ona się rozwija, tak?
Ona nie chce, ona się rozwija, moim zdaniem.
I chce pokazywać, że ej, nie jesteśmy może najtańsi, ale chcemy być jak najlepsi w danej półce cenowej, tak? Że rower no, między 10 a 11 tysięcy jest wart tych pieniędzy, po prostu.
Są na rynku, moim zdaniem, konkurencyjni. Nie chodzi nam na pewno o to, żeby mieć jak najtańszy na rynku rower, bo zwykle on jest jakości, która ani nas, ani naszych klientów nie zadawala. Co ważne, no może tego nie widać, bo jesteśmy w wyszczególnionym miejscu, ale jak okiem sięgnę, są całe regały potężne z częściami zamiennymi do tych rowerów. Tego jest tutaj mnóstwo, także
Też na tym nam zależy, żeby w razie jakiejś awarii ta część była szybko dostępna.
i mamy, no nie trzeba nas przekonywać, jesteśmy na hali montażowej. Te rowery są montowane w Polsce, we Wrocławiu i Już się nieraz przekonaliśmy, że nie mamy problemu z dostępnością do części nawet mocno archiwalnych modeli.
W Polsce.
I to jest, uważam, też bardzo ważne. To jest bardzo duża wartość dodana, gdzie kupując taki rower możemy go mieć faktycznie na długie lata.
Tak jest. No, standardem myślę, że tutaj też można wspomnieć o hamulcach, że mamy MT200, hamulec znany, lubiany. Można oczywiście sobie ten rower łatwo stuningować, montując hamulce nieco mocniejsze.
Można.
Przyda nam się to szczególnie, jeśli będziemy się wybierać w jakieś trudne górskie tereny, tak? Mam tu na myśli jakąś przeprawę przez Alpy. Przydałby się hamulec czterotłoczkowy, hamulec z radiatorem, ale myślę, że tutaj dołożyć 1000, 1500 złotych i mamy sprzęt naprawdę top, nie?
No i tutaj, słuchajcie, odezwa do naszych widzów. Jeżeli macie ciekawe foty na swoich elektrykach ze swoich wypraw, podzielcie się nimi. Żyjmy tą społecznością. Zawsze chętnie oglądamy, gdzie nasi klienci i nie tylko nasi klienci
Tak. Podróżują naszym sprzętem, nas to cieszy.
podróżują.
Oczywiście, jak widzimy, że nie tylko, że sprzedaliśmy i ten rower wyjeżdża, ale ten klient do nas wraca. Wraca do nas z jakimiś emocjami, z opowieścią ze swojej podróży.
Tak.
Ten rower go cieszy. Czyli kupując sprzęt, nie kupujecie tylko maszyny, kupujecie tak naprawdę przygodę sobie. I no, rowerem zawsze gdzieś i pojedziemy, to zawsze mamy jakąś ciekawą opowieść. Jeśli chcecie, żebyśmy kontynuowali naszą serię, bardzo będziemy wdzięczni za subskrypcję, za polajkowanie naszych filmów, za komentarze oczywiście. Dzisiaj to wszystko o modelu LX300 i
A kolejne gorące nowości od Ecobike'a już niebawem w kolejnych odcinkach. Śledźcie nasze kolejne odcinki. Pozdrawiamy.
pozdrawiam Was serdecznie. Hej!
Cześć.